Ksiądz doktor Łukasz Połacik, duszpasterz organistów, duszpasterz organistów Archidiecezji Częstochowskiej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Na czym takie duszpasterstwo polega? Jak to jest myśleć o organistach w sensie duszpasterskim?
Przede wszystkim jak najserdeczniej. Oczywiście to jest specyficzna grupa. Muzycy kościelni to osoby, które na pewno są bardzo oddane liturgii, oddane Kościołowi, bardzo też różne i z różnych środowisk. Na pewno pod względem duszpasterskim chodzi tu przede wszystkim o to, żeby zadbać o tę formację duchową. Wydawałoby się, że organista ma jej wyjątkowo dużo, bo przecież uczestniczy w nabożeństwach codziennie, jest na mszy świętej, kiedy akompaniuje do liturgii, kiedy śpiewa. Co chwilę też obraca się wokół tych spraw Bożych i ma na co dzień do czynienia ze świętymi tekstami, które sam śpiewa, wykonuje. I może dlatego szczególnie potrzeba takiego zatrzymania i takiego stanięcia na chwilę po drugiej stronie, nie przy organach, nie przy mikrofonie, ale właśnie po to, żeby słuchać słowa, żeby się na tym Słowie Bożym skupić, żeby adorować Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, żeby nie zatracić pewnej wrażliwości, żeby rutyna nie wkradła się w tę posługę piękną, ale właśnie chyba przez to trudną, że taką powtarzalną. Myślę podobnie jak duchowni, żeby nie stać się tylko wykonawcą tych Bożych spraw, ale żeby przede wszystkim je przeżywać i odczuwać.
19 i 20 listopada będą mieli okazję wszyscy organiści, ale też organistki, bo to nie tylko panowie, ale i panie, będą mieli okazję, żeby wziąć udział w dniach skupienia.
Tak, 19 dokładnie listopada mamy dzień skupienia organistów, muzyków kościelnych. To też cieszy, bo pań jest coraz więcej, które chcą podjąć się tego zadania, podjąć taką posługę w kościele. Widzimy to w naszym studium muzyki kościelnej, że no chyba teraz nawet większość naszych studentów to są właśnie panie. Cieszymy się z obecności każdego i każdej organistki na naszym dniu skupienia. Zapraszamy serdecznie wszystkich, żeby chociaż ten jeden dzień, właściwie to jedno popołudnie poświęcić właśnie na sprawy swojego ducha, żeby nie zatracić tej wrażliwości, żeby zatrzymać się chwilę przy Chrystusie, żeby wspólnie też, bo to myślę też jest ważne, taka wspólnotowość, wymiana myśli, może jakichś pomysłów dotyczących gry, liturgii. To właśnie ten czas właśnie dla naszych organistów.
Będzie konferencja, trochę konferencja, a trochę świadectwo o muzyce, która nawraca. Marcin Lidia Pospieszalscy.
Tak, zaprosiliśmy właśnie tych wybitnych częstochowskich artystów. Kiedy rozmawiałem z Marcinem Pospieszalskim, to on mówi, przecież ja też trochę jestem organistą, bo też zdarza mi się grać w czasie liturgii. Myślę, że to nawet właśnie nie tyle konferencja, co bardziej świadectwo, a jeszcze bardziej taka przestrzeń do wymiany poglądów. Chciałem, żeby właśnie to był ktoś, kto jest z jednej strony profesjonalnym muzykiem, a z drugiej strony powie nam, czego jako wierny, który uczestniczy we mszy świętej, który jest w czasie liturgii, czego mógłby wymagać i oczekiwać trochę od muzyka kościelnego, od organisty i też pewnie dać jakieś wskazówki, ale też właśnie uczynić to spotkanie taką przestrzenią do wymiany poglądów i do rozmowy na temat tego, czy faktycznie muzyka w liturgii może nawrócić.
Może?
Myślę, że dużo było już takich świadectw i przypadków i nimi też pewnie jakoś się podzielimy.
Mhm. O grzechach organistów, oczywiście tutaj cudzysłów, wiele krąży anegdot, ba, nagrań filmików w przestrzeniach <laughs> internetu i to oczywiście może być czasami zabawne i śmieszne, ale tak naprawdę to chodzi o to, żeby przez potknięcia, pomyłki iść do tego, żeby być organistą czy muzykiem kościelnym idealnym, jaki to człowiek.
I myślę właśnie co do tych pomyłek, tych w cudzysłowie grzechów, to podobnie też te nagrania pokazują nieraz księży, którzy gdzieś tam różne tego typu gafy popełniają.
I owszem.
Ale to może właśnie świadczy o tym, że faktycznie od tych posług wymaga się więcej, że ktoś taki ma szczególne miejsce w liturgii, szczególne zadanie i szczególną posługę, dlatego te wymagania są duże i odpowiedzialność jest też duża, dlatego potem też te gafy są pewnie bardziej widoczne i bardziej zauważalne. A chodzi tutaj właśnie, jaki to jest organista idealny, święty. Także pewnie jak na tej niebieskiej liturgii zagrają, to wtedy będą idealni, ale tutaj na ziemi w czasie sprawowania mszy świętej czy innych nabożeństw, ja też często powtarzam to naszym studentom, nie trzeba być wcale jakimś wybitnym, wytrawnym muzykiem, wirtuozem. Nieraz nawet to jest może trochę przeszkodą, bo wtedy za bardzo chcemy pokazać siebie, a nie Pana Boga. Trzeba być przede wszystkim wierzącym. Pius XII mówił o tym często w swoich dokumentach, że nie może być osobą, która tworzy muzykę, czy w ogóle sztukę kościelną, jeśli samemu się nie przeżywa tego wewnętrznie. I też wiele świadectw wiernych, którzy uczestniczą w liturgii, nie dlatego, że organista się popisywał jakąś wirtuozerią, ale dlatego, że podprowadzał tę muzykę pod słowo, Słowo Boże, że stawał się sługą tego słowa, że przez to, co robił, nieraz bardzo skromnie, bardzo pokornie, pomagał ludziom się modlić. To jest bardzo, bardzo ważne zadanie. Nieraz pewnie nawet organiści nie wiedzą, że przez nich, przez ich posługę Pan Bóg kogoś dosłownie nawrócił.
Mhm. To jest takie towarzyszenie, a nie wirtuozeria.
Tak, to jest pokorne towarzyszenie, podbijanie jakby Słowa Bożego przez muzykę.
A co z księżmi? Z tym, w jaki sposób choćby części stałe mszy świętej śpiewają czasami? Bo nie każdemu to dobrze wychodzi. I na ile jest potrzebne, żeby się tego uczyć, żeby się w tym doskonalić. I rzeczywiście, no ja nie wiem, czy taki mam ogląd w 100%, ale tak mi się wydaje, że trochę słychać w tym, jak ktoś śpiewa psalm, czy widać w odprawianiu liturgii, czy wcześniej, czy w ogóle w życiu była i jest modlitwa.
Modlitwa poparta też pracą, bo myślę, że ta modlitwa wtedy faktycznie jest autentyczna, kiedy jest poparta wielką pracą. I tu mam takie wspomnienie z czasów nawet seminarium moich kolegów, którzy może nie mieli jakiegoś wielkiego talentu muzycznego, a wykonywali pod kierunkiem swojego profesora wielką pracę przez te lata. Po prostu bardzo dużo ćwiczyli. Ale ćwiczyli znowu nie po to, żeby stać się jakimiś wirtuozami, tylko po to, żeby poprawnie przeżywać i dawać ludziom liturgię. I chociaż, jak ja powiedziałem, nie mają wielkiego talentu może muzycznego, ale poprawnie śpiewają z serca i to uważam za wielką rzecz. Chyba o to chodzi, żeby poddać się działaniu Pana Boga, działaniu Ducha Świętego i wtedy naprawdę możemy wykonywać rzeczy, które dla nas wydawałyby się niemożliwe.
Przekraczają nas.
Tak, dokładnie. I to też potem słychać właśnie w sprawowanej mszy świętej, bo ona nie musi być cała śpiewana według najtrudniejszych melodii, ale musi być właśnie z serca, zgodnie z przepisami Kościoła, bo to też jest znak naszej jakiejś pokory i naszego przywiązania do Kościoła, po prostu wykonywać te kolejne śpiewy.
Msza święta to jest też wspólnota ludzi, którzy przychodzą i razem tę liturgię sprawują z prezbiterem. A co tam robi organista, który jest sterowany przez sztuczną inteligencję, bo tak też się zdarza.
No niestety takie wchodzą w ostatnich latach systemy. One są oczywiście przez Kościół zakazane, nawet ta ostatnia instrukcja z 2017 roku Konferencji Episkopatu o muzyce kościelnej mówi, że muzyka nie może być sztuczna i odtwarzana, że wszystko, co jest w czasie liturgii, musi być autentyczne, prawdziwe. Gdzie ma prawda ocaleć, jeśli nie w świętej liturgii, nie w tych bożych obrzędach.
Myślę, że to jest nieraz jakiś taka próba ze strony duszpasterzy, żeby było lepiej, żeby było ładniej. Ale trzeba jakby dojść do sedna, do sensu, że tu nie chodzi o to, żeby coś było w czasie liturgii odtworzone pięknie, nawet największej, nawet na najwyższym poziomie, ale chodzi właśnie o to, tak jak z tym śpiewem i z grą prawdziwego organisty, żeby było autentyczne. Może być bardzo proste, bardzo zwyczajne, ale żeby było autentyczne. Tak samo musimy pamiętać, że chociaż organy to jest największy, najpiękniejszy instrument i jako taki został zatwierdzony w liturgii rzymskiej, to tak naprawdę pierwszym instrumentem jest głos ludzki i śpiew sam, a cappella, człowiek dokładnie.
Czyli człowiek. Mhm.
Jesteśmy tym instrumentem, który wydaje z siebie dźwięki na chwałę Bożą i to tak naprawdę śpiew. Od tego śpiewu możemy zacząć i powinniśmy zacząć myślenie o muzyce w czasie liturgii. Dlatego prowadzony śpiew dobrze, poprawnie i płynący z serca, to jest takie wzruszające i myślę, że to jest zawsze największą radością każdego organisty, kiedy słyszy, że ludzie śpiewają. Że on może tylko zacząć pierwsze słowo albo nawet nie zaczynać, kiedy już ludzie znają daną pieśń i że wspólnie śpiewają. To jest piękny znak takiej jedności w Kościele i jedności w czasie liturgii, że faktycznie my wszyscy, którzy jesteśmy, ją sprawujemy i ten śpiew nas łączy, jednoczy.
I nie bójmy się śpiewać.
Nie bójmy się śpiewać właśnie. A te systemy, one po prostu sprawią, że my będziemy tylko, staniemy się słuchaczami, a naprawdę o wiele lepiej, żeby posłuchać dobrej muzyki, iść do filharmonii albo na jakiś dobry koncert, a w kościele my mamy śpiewać. Taki system automatyczny nie poczeka na nas, bo jest tylko nagranym po prostu czyimś głosem, nie odpowie w dobrej tonacji, będzie zawsze sztuczny po prostu.
A tu chodzi o prawdę.
Właśnie, ostatecznie chodzi o prawdę.
I chodzi o miłość.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę. Ksiądz dr Łukasz Połacik. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.